Witam serdecznie, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, dobrze widać. No, święta minęły i wracamy do Indian Pueblo. Dziś chciałem troszeczkę na temat antropogenezy powiedzieć, bo mit kosmogoniczny u ludów Pueblo wiąże się w taką jedną całość z antropogenezą w postaci opowieści w ogóle o wyłonieniu takiego mitu konstytutywnego dla całokształtu ich kultury. No, pierwotnie ludzkość, tutaj może weźmiemy, pierwotnie w ogóle ludzkość pozostawała we wnętrzu ziemi, na samym dnie jej łona. Zuni mówią w ogóle, że z jajek Awonawilony wykluli się ludzie, zwierzęta, gady, czy w ogóle inne istoty w wielkiej ilości. No i dlatego też ten najgłębszy z czterech światów był w sumie przeludniony. No, pierwotnie przebywał tam w takim ucisku. Kurczę, ten kabel mnie coś tutaj muszę postawić. A może tak. Zobaczmy, jak ja tu w ogóle wyglądam. Bardzo dobrze, w miarę, w miarę. Więc oczywiście te wszystkie byty były niedojrzałe pod względem, zanieczyszczały się nawzajem, nie miały ani ust, ani odbytów. Delikatnie mówiąc, nic nie mogły jeść, były takie mgliste, niestałe i żywiły się w ogóle powietrzem i można by powiedzieć zapachami. Nie brzmi to ładnie, ale one czołgały się w tłumie, w ciemnościach, płacząc jak dzieci i używając takiego grubiańskiego języka, no, co charakteryzowało w pewnym stopniu te istoty niedorozwinięte. No, Hopi uważają, że pierwszy stworzony dla ludzi świat, czyli ta nieskończona przestrzeń, był idealny. Ciągle padały deszcze wszędzie, było pełno kwiatów, ludzie żyli w jedności ze zwierzętami. No jednak po jakimś czasie ludzie zaczęli się kłócić ze sobą, no i świat oczywiście się zmienił. O tych pierwotnych ludziach z pierwszego świata mówi się, że byli po prostu tak naprawdę głupcami, szczerze mówiąc. Mogli kopulować z żonami starszych, a starcy oczywiście deflorowali dziewice. No wszystko było pomieszane i de facto wódz był w sumie nieszczęśliwy. To całą winę za te wszystkie dewiacje przypisuje się wzrastającej liczbie bowaka, bo tak by to można było nazwać, a efektem był taki, można by powiedzieć, bunt przyrody, bo deszcze przestały padać, przenosiły się niepomyślne wiatry, urodzaje w ogóle były złe. No, było to tak naprawdę na samym początku, szczerze mówiąc, wszystko delikatnie mówiąc pomieszane. Pierwszy świat był identyfikowany z takimi najgłębszymi podziemiami, był zatem rzeczywistością taką zarodkową, był punktem wyjścia dla procesu antropogenezy. No, zamieszkujące go praistoty musiały jednak zostać oświecone, przekonane przez kogoś, że powinny się narodzić z łona ziemi. Najciekawsze w sumie rozwiązanie tak naprawdę, jakby się zastanowić, to podają Zuni, bo Zuni twierdzą, że wśród zarodkowych ludzi przebywał, szczerze mówiąc, taki najmądrzejszy z ludzi, Bóg bogactwa, który objawił się pod pierwotnymi wodami, podobnie w sumie jak słońce Pautiwa objawiło się nad wodami. No, on był w sumie takim ziemskim odpowiednikiem, czy też można by powiedzieć odbiciem. W antropogonii Nawahów pierwsza para stworzyła w sumie dwie istoty, bo jedną z tych istot to było poruszanie w starości, natomiast drugą istotą była jego cudowna droga. Są to podstawowe wzorce, tak naprawdę modele światowej harmonii. Ich wzajemny wpływ na siebie zapoczątkował te nieustanne przemiany procesu życiowego, składającego się ze starzenia, z odradzania. W sumie po raz pierwszy zadziałały, animując odpowiednio pewne odpowiednio Ojciec Niebo i Matka Ziemia, a ich pierwotnym tworem była tak naprawdę kobieta przemian. No, w centrum egzystencji Nawahów tkwiło takie pragnienie utrzymywania życia w harmonii z tym nadprzyrodzonym i z kosmosem, można by tak powiedzieć. W sumie para bogów, herosów kulturowych pokazała taką drogę pierwszym ludziom, którzy za ich przykładem wspinają się po takiej łodydze trzciny, tak przynajmniej twierdzą Hopi, twierdzą Navajo czy Apache. Natomiast u Akoma czy u Zunich jest to taka drabina ze świętego drzewa. No i zgodnie z kosmologią Pueblo wszystko jest tak naprawdę czwórdzielne, dlatego też były cztery w sumie podziemne światy, jeden nad drugim, zatem ludzkość powtórzyła tę wędrówkę jeszcze, szczerze mówiąc, trzy razy, zanim wydostała się tak naprawdę na powierzchnię ziemi. W niektórych tradycjach zmusił ich w ogóle do tego potop, z reguły jednak chodzi o pogoń za światłością, bowiem w każdym kolejnym świecie było coraz jaśniej, aż wreszcie na samej powierzchni mogli zetknąć się twarzą w twarz ze słońcem w sumie w swojej własnej postaci. No, w trakcie tej wspinaczki następowały więc przemiany zarówno w statusie takim fizycznym, jak i przemiany w umysłach ludzi. No, w miarę jak postępowali naprzód, to te niezrozumiałe szemrania ustępowały miejsca wyraźnym słowom, imionom i pieśniom. Jednym z najważniejszych wydarzeń było uformowanie i oddzielenie od ludzkości złowrogich czarowników nazywanych przez Hopi właśnie Bowaka, czyli tej istoty o podwójnym sercu. No i w sumie to one były tak naprawdę odpowiedzialne za łamanie tego porządku, zabójstwa i zło, które pojawia się w sumie w kolejnych światach. Te z nich, którym nie udało się wspiąć do naszego świata, stały się takimi potworami sprowadzającymi trzęsienia ziemi, czy jakieś różnego rodzaju klęski. No i to, że istotom tym udało się przedostać do naszej rzeczywistości, zawdzięczamy w sumie pojawienie się zła i śmierci także w naszym życiu. Przynajmniej tak między innymi mówi o tym mit Zuni, bo to jest też bardzo ciekawa sprawa. Szczególną w ogóle rolę w przygotowaniu ludzkości do czerpania mocy z tej sfery sakrum odegrali przewodnicy pochodu, tacy właśnie jak bliźniacy bogowie wojny, czy kobieta pająk, czy tajemnicza postać określona przez Hopi jako Kokopeli, przez Zuni jako Pajatamu, czy przez Akoma jako Doppo, czy przez Navajo jako Gnaskili. No, tych nazw jest bardzo dużo. Kokopeli, co można by w sumie przetłumaczyć jako garbaty Katcina, był Katcinem w takiej postaci owadziej, takim świerszczem, konikiem polnym, albo można by powiedzieć szarańczą. No, kiedy ludzie próbowali wyjść z czwartego świata na samą powierzchnię, wybrali właśnie Kokopeliego, który zrobił małą dziurkę w sklepieniu i wyleciał na zwiady. Kiedy wspinał się na wysoką górę, zobaczył go orzeł, względnie można by powiedzieć, to był lud chmur, no i zażądał próby odwagi przed zgodą na osadzenie ludzkości w jego świecie. Kokopeli zgodził się i został przybity strzałą. No i wówczas wydobył flet i zaczął tak pięknie grać na tym flecie, że wszyscy dali się porwać melodią w sumie, a dźwięki uzdrowiły te rany zadane właśnie tą strzałą i sprowadziły chmury, z których spadł deszcz, no lub też jakby ktoś powiedział, inne węże spadły, które zsyłały takie śniegi, zsyłając takie ciepło, które topiło w sumie, można by powiedzieć, śniegi. W sumie, jakby tak się dobrze zastanowić, w mitologiach indiańskich szarańcza jest uważana za niezwykle odważną część, można by powiedzieć, gdyż w razie niebezpieczeństwa nawet nie mrugnie okiem, ponieważ w jednym z wariantów Kokopelego przeszywa nie strzała z piórem orlim, lecz właśnie piorun. No i orzeł oznacza znanego nam oczywiście ptaka gromu. Później ofiarował swoje pióra ludziom na pałeczki, czy też na takie pióra modlitewne pacho, które odtąd miały strzec ludzi przed wrogimi siłami i w sumie dostarczać im mocy sakralnej. Natomiast przebicie piorunem oznacza przejście przez inicjację i zyskanie tej sakralnej mocy. Kokopelli przedstawiany jest jako właśnie taka garbata istota, dmiąca we flet, czasami z czułkami właśnie konika polnego na głowie. No garb był pierwotnie workiem, w którym były nasiona, kwiaty wszystkich roślin, które Kokopelli właśnie rozsiewał. No ponieważ był też de facto takim bogiem, można by powiedzieć, zapłodnienia. No jednym z jego ulubionych zajęć było w sumie uwodzenie dziewcząt, bo łowik jest znany z długotrwałej kopulacji, no a szarańcza jest znana z nieograniczonego mnożenia się. Szczerze mówiąc, odpowiednikiem Kokopelliego u Zuni jest między innymi Pajatamu, czyli bóg muzyki i motyli, który występuje właśnie z fletem. Nie ma on wprawdzie garbu, sprowadza płodność, sprowadza deszcz. On nauczył też ludzi uprawy kukurydzy, no a potem jakoś w dziwnych okolicznościach zniknął. Z kolei Kachina Owiwi jest garbaty, lecz nie ma fletu i trzyma w swoim garbie lub w worku takie klanowe świętości. Oczywiście wychodząca z tych podziemi ludzkość zawarła przymierze nie tylko tak naprawdę zapładniającymi mocami gromu i nieba. No według Hopi, kiedy przodkowie wyszli z trzeciego świata Kuskurza, to zauważyli w oddali czerwone światło, niósł je na plecach jako węgle Bóg Masao, zwany Bogiem oblicza ziemi. Był to właśnie Bóg trzeciego świata, który pełnił funkcję, można by powiedzieć, opiekuna zmarłych, czy też funkcję Boga śmierci. No i w czwartym świecie jednak Masao pełnił także odwrotną funkcję i obiecał chronić i opiekować się żywymi Hopi, strzec ich przed Bowaka, przed chorobami, przed wrogami oraz patronować płodności. Był też takim, można by powiedzieć, dawcą plonów wzrastających właśnie plonów u Hopi. No właśnie i czasami się zdarza, że nocami wędruje on z taką pochodnią w ręku, pilnując granic kraju Hopi, no i pilnując spokojnego snu jego mieszkańców. Jest on niebezpieczny dla spotkanych wędrowców. Kto go zobaczy, oczywiście powinien się szykować na śmierć. Ma postać mężczyzny, niekiedy brzydkiego, o płonącej krwawej głowie, krzyczy niczym sowa. Wstępuje też jako potwór o lśniących czarnych nogach i olbrzymich stopach, który robi bardzo, bardzo duże kroki, można by powiedzieć. No, często jest tak, że tymi postaciami obrzędowymi, które są związane z Masao, to są tacy klauni rytualni noszący maski w postaci takich gliniastych, baniastych głów oraz pomalowanych w takie biało-czarne pasy. Pasy te sprawiają, że są oni identyfikowani ze zmarłymi, bo te pasy są porównywane w sumie do kości. No oraz często one są porównywane do właśnie boga Masao, glinianogłowego, symbolizującego jedność z ziemią pierwotnej ludzkości, no oczywiście ich nagość, i nagością jest w sumie jest dzieciństwo. No. U kersańskich pueblo odpowiednikiem Masao jest między innymi Bitsis Licin, czyli czarne ciało, to jest taki bóg ognia, u Nawahów jest to czarny bóg, u Hatsesini, który jest bogiem ognia i kieruje zawsze takim procesem jego rozpalania. No, to są dosyć bardzo ciekawe rzeczy związane z antropogenezą, szczerze mówiąc. I tutaj trzeba by powiedzieć też jeszcze taką rzecz, że Masao w ogóle się rozdzielił między pierwszych ludzi tabliczki i wyznaczał taką przynależność klanową, nakazał im w sumie też wędrować, póki nie odcisną śladów stóp na wybrzeżu morskim, do którego dotrą, idąc oczywiście w cztery strony świata. Posługując się tabliczkami, tak jak mapami, te klany rozeszły się w cztery strony świata. Każdy z nich musiał bowiem przemierzyć jakąś tam stronę świata, zbudować kapliczkę w miejscu zawrócenia. No i klan, który odbył całość podróży, miał prawo posługiwania się właśnie świętymi symbolami władzy Mongoko. Tabliczki oczywiście należą do głównych świętości poszczególnych klanów, podobnie jak kamienne zwierzęta tych stowarzyszeń uzdrowicielskich, czy też różne indywidualne amulety. Przedmioty oczywiście te posiadają swoją sakralną moc, gdyż zostały przeniesione z pierwszego świata. No, w ogóle przemierzenie całego świata jest takim elementem, można by powiedzieć, opanowania kosmosu przez takie ustrukturyzowanie, czyli też wyznaczanie tych stron świata. To jest też bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj też dużą rolę odgrywają właśnie te klany pająka, klany ognia ducha, klany węża i słońca. No, oczywiście u Zuni jest taki fajny dosyć mit o podziale na dwie takie, można by powiedzieć, połowy egzogamiczne.
No, kiedyś może, jak będzie troszeczkę wolnego czasu, to w którąś sobotę przytoczę te mity właśnie też Pueblosów, że oczywiście są one też na pewno bardzo ciekawe. O ile w ogóle dotarcie, można by powiedzieć, do krańców świata decydowało o zaistnieniu podziałów wśród pierwotnych ludzi, to właśnie powrót z wędrówki oznacza właśnie ponowne zjednoczenie. No i wszystkie ludy Pueblo zachowały w sumie tradycję tego uznawania miejsca, w którym nastąpiło spotkanie klanów, czyli z tym środkiem świata, czy raczej można powiedzieć pępkiem świata, czy raczej łonem świata. Zuni nazywali to miejsce miejscem środka i uważali, że było to miejsce, w którym założono w ogóle Pueblo Zuni. To jest też taka ciekawa rzecz. Oczywiście Sipapu znajdowało się na mesie między Oraibi a Wielkim Kanionem. Uważano w ogóle, że Sipapu w nim bierze początek swoja rzeka, taka Małe Colorado, stanowiąca odpowiednik wód płodowych, a też i zarazem wód potopu, który zatopił wszystkie poprzednie światy. W języku w ogóle Nawahów ziemia to jest Naetsan, czyli leżąca kobieta. Jej łono to podobnie jak w wierzeniach wszystkich Indian Pueblo jest to skomplikowana konstrukcja o czterech piętrach, której wejście ukryte jest pod wodami jeziora. No i także dla nich miejsce wyłonienia właśnie z tego czwartego podziemnego świata jest centrum położone pośrodku między czterema świętymi górami kraju Nawahów. No i w tym miejscu, które właśnie jest nazywane tym pępkiem świata. Pierwsi ludzie zbudowali w ogóle Hogan odpowiadający temu kosmosowi i odtąd każde zagłębienie na ognisko w Hoganie odpowiada właśnie temu otworowi, temu pępkowi świata. Nad nim znajdowała się oczywiście gwiazda polarna, a jego samego symbolizowała tak naprawdę dynia, która posiadała w sobie jakby wody płodowe, czyli wody potopu zalewające świat, gdy właśnie święty lud się z niego wydostawał. No, tak wygląda kwestia w sumie antropogonii, bo tak by można było to powiedzieć, jeśli chodzi o Indian Pueblo. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o samą antropologię, to ludzie podobnie tak jak w innych w ogóle kulturach indiańskich są częścią wypełniających świat sił sakralnych, no i po śmierci zwykle do nich dołączają, chyba że swoim życiem na coś takiego, no, nazwijmy to, nie zasłużyli. Świat jest bowiem taką widownią walki sił wspomagających, a jednocześnie szkodzących ludziom. Pierwsze to są zjednoczone w kosmicznej unii bóstwa i przodkowie, czyli lud chmur sześciu stron świata lub inaczej jakby to nazwać katciny. No one wskazują ludziom taki słoneczny szlak, czyli tego złego czarownika, te moce dobra i zła bez ustanku tak naprawdę walczą każdego człowieka. No, każda jednostka, która żyje, można by tak to ująć ładnie, jest jakby złożeniem duszy, a u Zuni jest to po prostu złożenie myśli z głową, sercem, tchnieniem. No w głowie mieści się oczywiście inteligencja i zdolności, w sercu emocje i myśli. Natomiast u Hopi człowiek ma tchnienie życia, a co za tym idzie, ma po prostu niewidzialność, czyli taką duszę, osobowość. To jest też bardzo ciekawe. W ogóle zsyłaniem i rozwojem dzieci zajmuje się u Hopi Majungiwa i jego żona Talaotumsi, tak on się nazywa, Talaotumsi. I ciało tworzy się z nasienia ojca oraz krwi, serca matki wokół właśnie tego stosu pacierzowego. No i dziecko kształtuje się prawidłowo, jeśli rodzice żyją oczywiście ekologicznie, jeśli zaś schodzą z tego słonecznego szlaku, wtedy zmieniają się w węża lub podległe jemu jakieś tam odkształcenia, tak by to można mówić. Jeśli oczywiście w łonie matki dojrzewają bliźniaki, to dysponują taką leczniczą mocą antylopy, która pozwala im samym troszczyć się o siebie oraz robić dziwne rzeczy na oczach ludzi. Bliźnięta widzą częściej duchy, mają kontakty z boginią łowów, z antylopami. U Zuni przy noworodku umieszcza się w sumie tiponi na znak, że jego ziemscy rodzice są w sumie jedynie narzędziami, przez które działają siły Matki Ziemi, Matki Kukurydzy, czy Ojca Słońca, Ojca Stwórcy. Po urodzeniu polewa się je wodą, smaruje się mąką ciało dziecka i ściany na znak przysiągnięcia materialnego domu duchowym schronieniem, tak jak ciało wiąże się oczywiście z duszą. Przez następne 4 dni naciera się je popiołem cedrowym. Matka musi też wypić nieco wody z cedrem i zostawić pępowinę w kapliczce. No, czynność te zostają powtórzone czterokrotnie, wówczas opiekują się nim bezpośrednio siły kosmiczne. No i po 20 dniach w obecności wszystkich ciotek obrzędowych następuje zapalenie światła i nadanie, takie uroczyste nadanie dziecku imienia. Matka wyciąga dziecko ku słońcu i mówi wtedy, że ojcze słońce, to jest twoje dziecko. Potem matka i babka usypują z mąki taką ścieżkę wiodącą właśnie do tego słońca na znak podążania za tym słonecznym szlakiem. Ten proces dojrzewania kończy się oczywiście wraz z inicjacją. Wówczas dziecko orientuje się, że nie jest jedynie ziemską istotą, że ma aspekt duchowy i należy nie tylko do klanu, ale i właśnie należy do Pueblo. W ogóle odejście elementów duchowych wiąże się bardzo często, można by powiedzieć, z chorobą. No, choroby zwykle wywołane są przez złe czary, na przykład przez wprowadzenie jakichś tam magicznych obiektów w ciało chorego. Siły zła rozpętane zostają przez Bowaka, istoty o podwójnym sercu, wywodzące się z podziemnego pierwszego świata. Byli to czarownicy spychający ludzi ze słonecznego szlaku Hopi i sprowadzający niepogodę, sprowadzający grad, suszę. W ogóle Pueblo uważają, że można by powiedzieć, że sprawcy zła na świecie są zjednoczeni w postaci takiego swoistego tajnego stowarzyszenia. Jego członkowie spotykają się nocami, tańczą szybkie i dziwne tańce, sprowadzając grad i suszę. Na zebrania ściągają nowych ludzi, obiecując im szczęście, jeśli oczywiście do nich przystąpią. Jednakże to szczęście to troszeczkę krótko trwa w istocie. Oczywiście władają wieloma językami, by się porozumiewać w obrębie swojego stowarzyszenia, obejmującego tak naprawdę różne narody. Natomiast śmierć oczywiście jest rozejściem się tych elementów duchowych i cielesnych, ponieważ pierwszy lud jej nie znał, została ona sprowadzona na świat przez Bowaka. No, główną przyczyną śmierci jest utrata duszy, na przykład porwanie jej przez Bowaka, ucieczka pod wpływem przestrachu, jeśli w ślad za duszą nie idzie, oczywiście tchnienie kuksi, wówczas zmarły staje się bezdusznym niewolnikiem, którym można było kierować. 4 dni po śmierci zmarły odchodzi do wioski Kacinów na zachodzie i tam jednoczy się z Kacinami i zajmuje się odtąd przynoszeniem deszczów. Oczywiście świat zmarłych pokazuje taki orficki mit Zuni o mężu, który nie mógł pogodzić się ze śmiercią żony. No i szczerze mówiąc powędrował za nią do krainy zmarłych. Oczywiście podobne elementy, szczerze mówiąc, podobne elementy topografii zaświatów można by znaleźć w wierzeniach Hopi obecnych w wizji Dona Talaisiwy. Po pogrzebie dusza zstępuje drogą utorowaną przez wschodzące słońce po drabinie Masaki lub po promieniach słonecznych do podziemnej krainy przodków. Dobrzy zmarli w ogóle przedostają się na drugą stronę szczeliny i wchodzą do wielkiej wsi z mnóstwem, mnóstwem białych domów, gdzie ich zmarli, krewni żyją w spokoju, opływając we wszelkie oczywiście dostatki. Nie ma tam naturalnie bowaka, co znaczy, że nie ma też chorób, nie ma kłótni, a przede wszystkim nie ma ciężkiej pracy. Tam się je zapach, taką duszę potraw, dusze są bowiem lekkie, niematerialne, unoszą się w chmurach do nieba, dołączają do ludu chmur sześciu stron świata, no i bardzo często właśnie noszą deszcz w całunach dla swoich krewnych żyjących. W czasie świąt zstępują oni oczywiście na tancerzy Kacina i tak, szczerze mówiąc, współuczestniczą w życiu społeczności. To takich kilka kolejnych elementów dotyczących antropologii, antropozofii, kosmogonii z zakresu Indian Pueblo. Za tydzień chciałbym się zająć między innymi takimi rytuałami cyklu wegetacyjnego, które występują u Indian Pueblo, bo też mi się wydaje, że jest to dosyć ciekawy temat. No jeszcze kilka rzeczy będzie do omówienia. Myślę, że w ogóle Indianie Pueblo są dosyć ciekawą grupą Indian. No i szczerze mówiąc, cieszę się, zresztą też nie ukrywam, że na tych live'ach sobotnich jest to jeden z moich takich ulubionych tematów. Dziękuję wszystkim za czas poświęcony. Serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, miłego wieczorku życzę.